Piwnicy, część czwarta.
No.
Oh my god, tam, co tam było?
To była gilotyna.
No widzicie. Creepy, creepy, creepy. Oh my god.
Ona nie wie, to była gilotyna.
Ej, Catnap, zamknij. Cicho.
To Dog Day.
Dog Day, Catnap to ja jestem. On jest Dog Dayem, ja Catnapem.
Nie musisz 18 razy mówić.
Cicho bądź. Figurka pieska.
I figurka Dog Daya.
<laughs> Czekaj, i figurka Dog Daya. <laughs> Trochę ci schodzi maska. Weź ją zdejmij, Wojtek. Wojtek, zdejmuj.
Nie pokażę wam, widzowie, mojej twarzy.
No. Nigdy. Ja swojej też nie pokażę, żeby nie było.
Już w jednym odcinku widzieliście, ale nie innego.
Ale nie.
Slendermana.
Ej, ale ja nie wiem. Ej, ja nie wiem, czy wysłałam ten filmik, wiesz?
Chciałaś wysłać.
Nie wiem, czy wysłałam wszystkie ogólnie.
Dobra, na razie ją zostaw na tym.
Woda, kurde, się leje. A i mamy taki duży basenik. O, widzicie? Ogromny.
Hello, motherfucker!
Hello! A, pokazałeś twarz! Co ty zrobiłeś?
No co, twarzy.